Witam z powrotem na kanale, Kowal z tej strony i wiem, Kowal, co to za intro, przecież jest odcinek o ameliniowym czołgu Sheridanie, a ty tutaj wrzuciłeś z ah-1g. Dzisiaj sobie w tandemie w odcinku polatamy ah-1g, kiedy zniszczą nas w M551 Sheridanie, ale nie będę dzisiaj opowiadał o ah-1g, po prostu akcja była tak fajna i tak bardzo mi się, powiedzmy, to wszystko spodobało, że skleiłem to do kupy. Mam nadzieję, że intro się podobało. Ale przejdźmy do Sheridana, czyli aluminiowego czołgu. Ale skąd to się wzięło w ogóle i po co? Od tego zaczniemy. Bo widzicie, Amerykanie kombinowali z paroma ciekawymi projektami czołgów lekkich, ale nie czuli ogromnej potrzeby ciśnięcia tego programu po zakończeniu II wojny światowej. Znaczy, co prawda tam mieli M41 Walker Bulldoga, ale na tym się skończyło na długi, długi czas. No i właśnie, co się stało niedługo po II wojnie i wojnie w Korei? Zaczęły latać ATGM-y, czyli te przeciwpancerne pociski kierowane na Polski oraz pociski takie jak Hidewesy i wszystkim wydawało się, że era ciężkiego pancerza jest skończona.
Na podstawie tej teorii zaczęto projektować w USA czołg lekki, który miałby pierdolnięcie jak czołg ciężki i mógł się bardzo szybko przemieszczać, a pancerz dawałby tylko podstawową ochronę przed ostrzałem z broni ręcznej. Dodatkowo fajnie by było, jakby można było taki pojazd bez większych problemów transportować drogą powietrzną, etc., etc. No i zaczęto od wyciągania wniosków z ich ostatniego lekkiego czołgu używanego na szerszą skalę, czyli Walker Bulldoga M41 właśnie. I ten Bulldog był no, za ciężki jak na czołg lekki, miał krótki zasięg i tak naprawdę już uzbrojenie, które nie spełniało ówczesnych standardów, kiedy wzięto się za projektowanie następnych czołgów lekkich. No i po tym M41, zaraz po II wojnie, już od lat 50. tam kombinowano z jakimś czołgiem lekkim i pojawiły się dość ciekawe projekty, o których wspomniałem, mianowicie T-71 na przykład, którego powstała chyba tylko makieta, oraz trochę później T-92, którego to już powstały dwa prototypy. I T-92 w grze jest w normalnym drzewku, nie jest to pojazd premium, jest to po prostu pojazd tutaj dostępny w drzewku. No ale jak Amerykanie sobie z T-92 kombinowali, tam sobie testowali, wtedy wchodzi Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich cały na czerwono i mówi zdrostwojcie ze swoim PT-76, który był amfibijny.
ПТ-76 – самый известный плавающий танк в мире.
No i tutaj Amerykanie się wkurwili, że nie mogą być gorsi, a ani koncept T-71, ani prototypy T-92 nie mogły pływać, nie do końca jakby spełniały te wszystkie jednak wymagania, więc się wzięli i powstał projekt XM551. Projekt nie był łatwy, bo Amerykanie od II wojny światowej nie zrobili żadnego pływającego czołgu, od bodajże rodziny LVT, które były od początku projektowane jako czołgi amfibijne, jako pojazdy amfibijne. No i tam mieli jeszcze te Shermany DD, prawda, z tymi ekranami flotacyjnymi. No ale no cóż, można powiedzieć, że projektanci mieli przejebane, no bo dość długiego czasu nikt się tym nie zajmował, tej technologii nie rozwijano po prostu. No i specyfikacje na nowy pojazd, jak mi nie wierzycie, że mieli przejebane, mówiły o maszynie wystarczająco lekkiej, żeby można ją było transportować drogą powietrzną, śmigłowcami lub okrętami powietrznymi, <laughs> samolotami transportowymi. <laughs> Miał mieć zwiększoną mobilność i zasięg względem M41 i innych prototypów tam czołgów lekkich, które sobie testowali jak T92. Miał być oczywiście amfibijny. No i na razie luz, nie? No ale teraz przychodzi największy banger, czyli zdolność tego lekkiego czołgu do rozwalenia każdego MBTK z lat 60., jakiego mogli wtedy Amerykanie spotkać. No to już nie jest takie łatwe, żeby to wszystko ożenić razem. No ale jak się inżynierowie za to wzięli, siedli i zrobili burzę mózgów, no to tak wyszło, że z tego powstał M551 Sheridan. I znowu, jak w przypadku M60A2 mamy tutaj ciekawe rozwiązanie z tamtych czasów, bo widzicie, żeby rozwalić MBTK z lat 60., przeważnie trzeba było mieć duże działo z długą lufą, z większą wieżą, żeby to wszystko pomieścić, a większa wieża skutkuje w większym kadłubie, to wpływa na masę, etc., etc., no to takie rozwiązanie odpadało. I tutaj wzrok projektantów padł na przeciwpancerne pociski kierowane, bo do nich długiej lufy nie trzeba, tylko no jakaś tuba, z której to będzie startować, jak widzicie na ekranie. No i po zmontowaniu tego wszystkiego do kupy nawet nie nazwano tego lekkim czołgiem, tylko opancerzony pojazd powietrzno-desantowy, rozpoznawczo-szturmowy. No i amfibijny, mógł pływać przy okazji. <laughs> Że nie było to oficjalnie nazwane czołgiem lekkim. Oczywiście to wszystko osiągnięto kosztem pancerza, gdzie kadłub wykonano z aluminium, ale wieża, tutaj akurat wieża była już stalowa faktycznie, ale calusieńki kadłub był ze spawanego aluminium i tam parę elementów miał odlewanych. Naokoło kadłuba znajdujemy takie jakby gumowe, nie wiem jak to nazwać, krawędzie i to one właśnie pozwalają czołgowi pływać. Zapytacie, Kowal, ale jak te krawędzie mają mu pozwolić pływać? A no właśnie, słuchajcie, bo widzicie, Sowieci ogarnęli w sumie PT-76 bez dodatkowych jakichś ekranów flotacyjnych, po prostu ten pojazd pływał, bo sam miał na tyle wyporności, że pływał. Za to Amerykanie, którzy w takie designy się nie bawili, sięgnęli do starszego rozwiązania znanego z Shermanów DD, o których opowiadałem już na kanale, tam w odcinku o Shermanach DD. W skrócie, całkiem szybko rozkładany ekran flotacyjny za pomocą przedniej klapy i odpięciu tych paru pasów tutaj po boku pozwalał pojazdowi pływać, chociaż był on w konfiguracji pływającej praktycznie bezbronny. No cóż, coś za coś. Upchnęli na nim 152 mm armatowyrzutnię, sporo pocisków oczywiście dużych i ciężkich, karabiny maszynowe i całą resztę sprzętu, gdzie w porównaniu w PT-76 miał on tylko 76 mm armatę i sprzężony karabin maszynowy, więc coś za coś, Amerykanie tak do tego podeszli. Ta klapa z przodu, na której opiera się tak jakby ekran flotacyjny, miała wbudowane plastikowe okienko, żeby kierowca chociaż troszeczkę widział, gdzie płynie, chociaż tak operował na oślep na podstawie informacji od dowódcy. I tak samo jak w Shermanie DD, chociaż dowódca tutaj nie miał możliwości sterowania tym czołgiem. No i ten panel z przodu był zrobiony z drewna. Tutaj możemy sobie kliknąć na pancerz i nie jest to wymodelowane w żaden sposób po prostu. Jest to wszystko razem tutaj. A szkoda, bo ewidentnie widać tutaj, widzicie, jest dodatkowa płyta, ona jest drewniana. No ale no widać, gaździk ma to w dupie po prostu. Także ten ekran, który tutaj widzicie, on się podnosił do przodu. Podnosząc ze sobą oczywiście już odpięte od kadłuba z tych skórzanych pasków, odpięte te gumowe Te gumowe elementy, te gumowe krawędzie, które zmieniały się wtedy, rozkładały się w ekran flotacyjny i one podtrzymywane były naokoło pojazdu za pomocą, no po prostu tyczek. <laughs> W newralgicznych miejscach to wszystko stało na tyczkach. No i całość działa na zasadzie po prostu wyporności. Możliwe to było, ponieważ przez aluminiowy kadłub Sheridan ważył tylko 15,2 tony. Dzięki temu mógł być też transportowany drogą powietrzną przez helikoptery, takie jak choćby sławne Chinooki lub no praktycznie każdy samolot transportowy, który miał wystarczająco dużą ładownię, żeby go zmieścić. No ale najważniejsze w tym czołgu jest jego działo tak naprawdę, czyli armatowyrzutnia M81, która była jak na swoje czasy czymś, no może niekoniecznie przełomowym, chociaż to jest zabawne słowo, niedługo dowiecie się czemu, opisując tą wyrzutnię. Ale na tyle ten pomysł był, powiedzmy, na tyle świeży, jeszcze nie przetestowany, że nie obeszło się oczywiście bez wad. Widzicie, krótka lufa pozwalała strzelać początkowo tylko pociskami High Explosive i dopiero później, kiedy w końcu w 1964 roku do produkcji wdrożono przeciwpancerne pociski kierowane MGM-51, ten Shelley Gun, czy jak one się tam nazywały, Sheridan dostał możliwość rozwalania czołgów przeciwnika z tych właśnie ATGM-ów. Bo tak, no, tak jakby te projekty, rozwój Sheridana, jak i MGM-51 szedł w parze obok siebie. I tym sposobem w 1966 roku ruszyła produkcja seryjna Sheridanów. Tyle, że, no właśnie, dość szybko okazało się, że armatowyrzutnia M81 zaczęła bardzo szybko pękać. Dlatego mówiłem o tym, że przełomowa, hehe. Znaczy zaczęły pękać okolice zamka przy dłuższych testach prowadzenia ognia. Jak później się okazało, źródłem problemów to pękanie spowodowane było osłabieniem konstrukcji wewnętrznej poprzez specjalne wycięcie, tak jakby prowadnicę, którą wprowadzano pociski MGM-51 tak, żeby zawsze były w odpowiednim położeniu. Tam było taka specjalna prowadnica wycięta, tak. I na pociskach MGM-51 znajdowała się dodatkowa krawędź, która tak jakby, no nie dało się tego włożyć inaczej do lufy. Po modyfikacjach działa oraz PPK MGM-51 wciąż i teoretycznie pozbyciu się tych problemów z pękaniem, wciąż narzekano na to działo, które miało zbyt duży odrzut, co źle wpływało na ogólny stan pojazdu po dłuższym użytkowaniu. Podobno przy strzale na wprost z pocisku High Explosive lub High Explosive Anti-Tank ze 152 mm armaty M81 ten 15-tonowy aluminiowy czołg potrafił podnieść aż do połowy, czyli podczas wystrzału aż trzecia para kół jezdnych potrafiła znaleźć się w powietrzu. No i zresztą tak ogólnie, no to pojazd tak naprawdę był bez szału. Amerykanie chcieli upiec za dużo pieczeni na jednym ogniu tym jednym pojazdem, I tak naprawdę nie wyszło im nic niesamowitego pod względem jakiegoś przełomowego pojazdu bojowego. Po prostu mieli bardzo skomplikowany czołg lekki, który się lubił psuć i był no dość nietypowy mimo wszystko. No i co prawda właśnie przez to pojazd jest diablo ciekawy, z tego względu jak wiele próbowano i testowano tak naprawdę na tej platformie, ale nigdy się to nie przyjęło na szerszą skalę, nawet nie będę wspominać o innych drobniejszych problemach z pojazdem, tylko tak wspomniałem o tych głównych. Nie przyjęło się to na szerszą, no bo jakby to się przyjęło na szerszą skalę, no to byśmy dzisiaj mieli same takie pojazdy, prawda? Albo przynajmniej przez parę dziesiąt lat te pojazdy byłyby czołgami głównymi różnych armii. Tutaj oczywiście o M60A2 opowiadałem w odcinku o M60A2, o statku kosmicznym, gdzie korzystano z tego samego systemu, powiedzmy, jest to już inne działo, ale ten sam, które miało swoje problemy zresztą, ale jest to ten sam, powiedzmy, system uzbrojenia, gdzie można strzelać z miarę krótkiej lufy, z dużego kalibru i pociskami konwencjonalnymi, i pociskami przeciwpancernymi kierowanymi, które były namierzane wiązką podczerwieni bodajże, to samo jest na Sheridanie tutaj. Także no te systemy się najzwyczajniej w świecie nie przyjęły i wrócono do konwencjonalnej jednak armaty i czołgu głównego MBT. Chociaż tutaj Sheridany były używane, albo inaczej, może powiedzmy tak, łącznie zbudowano 1662 sztuki tego ameliniowego potworka. Zaczynając tak naprawdę produkcję od, powiedzmy, późnego 65 roku. Od 78 roku Sheridana zaczęto wycofywać z armii USA, ale bardzo powoli, bo tak naprawdę USA nie miało wtedy nic, co mogłoby go zastąpić, takiej lekkiej, szybkiej maszyny, etc. I tak powoli go wycofywali, że brał udział w wojnie w Zatoce jeszcze, gdzie kombinowano, żeby przezbroić go w natowską 105 mm armatę, ale im to nie wyszło i został ostatecznie zastąpiony dopiero M1128 Strikerem. No, o Strikerze też zresztą odcinek mam. Także Sheridan, mimo tego, jak nieudaną konstrukcją ostatecznie był, służył w armii tak długo, ponieważ nie mieli czym go najzwyczajniej w świecie zastąpić. I udało się to zrobić dopiero Strikerami. Także jeżeli chodzi o ten pojazd w realu, to ode mnie to będzie tyle. Pamiętajcie, dość ciekawa konstrukcja, ale przekombinowana absolutnie. Aluminiowy kadłub, stalowa wieża, armatowyrzutnia M81. Jeżeli chodzi o pojazd w grze, no to jest szybki, nie ma pancerza i tak naprawdę na bliski do średniego dystansu będziemy używać pocisku HEAT, czyli High Explosive Anti-Tank, który przebija 380 mm pancerza. Za to na średnie do dalekich dystansów powiedziałbym, jeżeli będziemy mieli opcję przeładować sobie, załadujemy MGM 51 w wersji B Shilelaligun. Te ATGM-y. Tak. I myślę, że ode mnie tyle. Oczywiście jak nas rozwalą, jak wspominałem, skoczymy do ah-1g i spróbujemy się dobrze bawić. Także ode mnie tyle, przeskoczymy do pierwszej rundy i zobaczymy, jak nam pójdzie. A więc kamienna twierdza. Jedziemy naokoło, jedziemy naokoło. Jesteśmy czołgiem lekkim. Nie jedziemy naokoło. Mam lepszy plan. Jesteśmy czołgiem lekkim, więc w sumie lecimy przecież na flanę. Jak nas zabiją, to powinniśmy mieć dość punktów, żeby do ah-1g wskoczyć. A jak nas zabiją w ah-1g, to może będziemy mieli dość punktów, żeby do Sheridana z powrotem skoczyć. <laughs> Wszyscy se pojechali gdzieś indziej, a my mamy taki reload, że nie damy rady tutaj tego przeżyć. Od razu wam mówię, już jestem martwy, trzeba było jechać naokoło. Dobra, no to jeden. Ten tu stoi i się cyka. Ja tutaj próbuję przeładować na obiekta 120. Jest, obiekt 120 zniszczony. Zaczyna się tu robić nieciekawie. Alfę nam przejęli. Okej, ktoś tam jest po prawej. W takim razie. Nie wychylę się tutaj tak, cholera. Co to jest, BMP-1? Tak, patrzcie na mnie cały czas, okej. No oni by tam chcieli, kurde, nakombinować coś. Wow, okej. Kadłub zniszczony. Zobaczmy, jak mnie trafił. Od kiedy to przełamanie kadłuba dalej jest w wieży? Dalej w wieży można zerwać przełamanie kadłuba? No to dobrze wiedzieć, no to dobrze wiedzieć. Dobra, startujemy. Ciekawe, ile już mają pelotek, które są gotowe, żeby mnie rozjebać. <laughs> Pewnie sporo. Dobra, teraz potrzebujemy nabrać prędkości. Tak jest, bo coś tu mamy. O kurwa, nawet trochę rzeczy tutaj mamy. Dobra. O kurwa. Okej. Okej. Nie mam rakiet już. Nie mam już rakiet. Rozpoczynam ostrzał ze wszystkiego, co mi zostało. Pelota mnie dorwała. <laughs> Nie, AMX mnie dorwał. Ale całkiem dobry przelot. Całkiem dobry przelot. Nie ukrywam.
Dobra. M163, mam nadzieję, że go zdejmiesz, stary. Bo trochę się teraz naraziłem mu. O, what the... Okej, złapaliśmy tego glitcha z fizyką. No nie. Zginę. No i niestety zginę teraz. Na czołówę z 50. Okej. Fajne te nasze peloty takie nic nie robiące. Straciliśmy tą lewą stronę tutaj, ja się na razie nie mogę nawet skupić na tym, na czym bym chciał. Bo ten gościu mi tu nie odpuści, nie? Okej, hello? Ach. Kurwa, no chciałbym coś zrobić, ale co mam zrobić? W tym momencie, no. Niestety nie mam szans. Ta pelota, kurwa, nic nie trafia od nas. M163, no stary, kurwa, no zestrzelżeż go. Drugi pożar, jeszcze jeden pożar i mnie nie ma, nie? I gościu mnie skończy. Na Firecresta poleciał, dobra. Kurwa, no. Tak, to mój wrak, muszę go stąd wyciągnąć, jeżeli chciałbym. Kurwa. Okej, zepsuli go w końcu. Tą fokę. To co teraz? No nic w sumie. Tylko chcę stąd tędy przejechać. <laughs> Wydaje się, że chyba złamałem im morale, <laughs> kurwa, tym jednym przelotem, bo nie za bardzo wygląda, jakby chcieli walczyć dalej. Widziałem BMP-1. No i zajebiście, kurwa, stary. No kurwa, jakie przepraszam! Debilu, tam! No nie mogę z typa, nie? To nie było BMP-1, tylko IS-3 albo IS-2. No, zniszczony, ja pierdolę.
Ty, tam IS-2 jeszcze stoi. Okej. ISA-2 to nie... Znaczy, myślałem, że to wrak, nie? Nie ukrywam. Ej, goni tutaj typa na ten. Jakiś przeciwnik. Cokolwiek to jest. O, okej. No tak, no nie strzelałem high explosivem, tylko hitem, nie? Rozpoznajmy go. Asysta. A ten IS-2 tam pojechał w pizdu, nie? No jedź, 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 magak. Wypierdalaj mi stąd, bo mnie tylko denerwujesz już. <laughs> Jaką kaczkę odbił. Od ziemi, okej. Gościu, dopiero co stąd wyjechałeś, weź, że wypierdalaj, kurwa, no widzicie go? No przecież zmieścisz się, stary. No. Okej, myślę, że daliśmy troszeczkę czadu w tej rundzie i ah-1g tak jakby ukradł spotlight dla Sheridana, więc może Sheridanem spróbujmy <laughs> trochę więcej teraz pograć. No oczywiście, że lecimy lewą stroną tutaj. W to miejsce. Chyba full up tier to jest, nie? 8-0 albo 8-7 będzie grane. Za tyle punktów na lighta. Ruscy z Chińczykami, także jeden chuj w sumie. Przekonany, że zginiemy przez nasz reload. Tak, widziałem tam czołg. Tutaj pozmieniali układ tych kamieni, a szkoda. Oh, come on. Z tej 30. Aha, nie, mogę dalej jechać. Jesus Christ. Tylko mnie podpalił. Okej. Tylko mnie podpalił. Mój zbiornik paliwa zjadł ten pocisk w takim razie. No, wygląda na to, że zdarza się. Jak bardzo gościu tu na mnie będzie czekać. Dobra. To ten sam? Myślicie, że to ten sam? Muszę sprawdzić szybko. BMP2. Ta jest, dobra. Dwa razy już tego samego typa zabiliśmy. Żeby komuś zepsuć dzień. A jakoś poszło, <laughs> kurwa. Myślicie, że już wyszedł? Wyszedł. Wkurwił się i wyszedł. Nie dziwię mu się. Nie, nie ukrywam. No, absolutnie mu się nie dziwię. Nie no, ta miejscowa, kurwa, pozmieniali tutaj teraz ten układ kamieni, już nie jest taka super fajna. To na pewno. Ale wciąż jest, kurwa, wystarczająco dobra, nie? O, przegapiłem tam gościa jak wyjadą, ale nie chcę do nich strzelać, jak na respie stoją. Chcę do nich strzelać, jak wyjadą z respa, jak będą gdzieś tutaj, na tej otwartej przestrzeni. Bo C jest nasze, ale C jest bez sensu na tej mapie, moim zdaniem. Na tej mapie zawsze powinniście się skupić na Alfie i Bravo. Widzicie, teraz mogę strzelić już do niego. I spierdolić ten strzał dokumentnie. Gościu chyba dalej nie wie, co się wydarzyło. Ciekawe, czy widzi moje antenki, czy nie. Wydaje mi się, że nie wie, co się wydarzyło.
Teraz lepiej. Alfa i Bravo, wiecie czemu? Bo od Alfy do Bravo jest niedaleko, tutaj się może ten AC jest totalnie odcięty otwartą przestrzenią tutaj. Także pro tips. Ale schował się. <laughs> On już wie, że ja tu jestem. To znaczy, że ja potrzebuję zmienić pozycję w tym momencie natychmiast. On dokładnie wie, gdzie ja jestem. Albo i niekoniecznie. Okej, za zero. Nie mogę się dać trafić jego KM-om, bo mnie zabije tymi KM-ami od boku. No właśnie. Ja mam dużo dłuższy reload niż on. No jak będziemy teraz stali, kurwa, do strony. Nie zdążyłem, wiecie co, no chciałem przejechać w to miejsce, nie? Tutaj, między te kamienie. Ale gościu też mnie zauważył i się cofnął po prostu do mnie, nie? Dobra. Okej. Po mojej prawej był gościu BMP-1, taka ciekawostka. Uuu, wow, ty, ale jaja. Nie widziałem go. Pięknie, pięknie to zrobił. Nie widziałem go. Mój błąd. Dobra, no teraz to już jedziemy tutaj. Wow, tutaj nam zdjęli kogoś. Wcale nie taki hop siup teraz w takim razie. Aha, bo tylko prawie ich nie ma już, kurwa. Ale to jest moje ostatnie życie na tej mapie, czy tak czy siak, więc muszę uważać. Dobra, wzięli alfę. Zaraz zobaczymy, co gościu będzie chciał z tej alfy zrobić. Ja mogę stanąć tutaj. I poczekać na rozwój sytuacji, nie? No przecież nie będę tak bezczelny aż, żeby pojechać przez ich respa, nie? Cholera, akurat się patrzy w stronę naszego samolotu, który tam pojechał w pizdu. Ten typu z alfy. O wow, okej. Fuck. Fuck. Skąd on strzela, kurwa? A, kadłub zniszczony. Ale że tam był i tak nasz kosił, niesamowite. Dobra. No i dobra, no powiem wam, no Sheridan plus ah-1g to jeszcze nie jest koniec. To jeszcze nie jest koniec na pewno zabawy na tym biarze, tymi maszynami. To jest na pewno nie koniec jeszcze zabawy, ale jeżeli chodzi o ten <laughs> aluminiowy czołg, to na dzisiaj to będzie tyle. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku.
Ich werde dominiert von Aggression und Hass.
No. No. Aż mnie kicha. To opancerzony pojazd powietrzno-desantowy rozpozna... Nawet nie mogę tego wymówić, żeby się nie pierdolnąć.
You know the rules, and so do I. Say goodbye.